Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj biorę się za układanie płytek w strefie prysznicowej. Tak jak widzicie, odpływ liniowy zamontowany. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich filmów, to zapraszam do oglądania. Tam pokazywałem, jak zamontować odpływ liniowy, na co zwrócić uwagę, jak zrobić odpowiednie spadki i przy kanalizacji, przy podłączeniu, jak do tego podejść, żeby, żeby to miało ręce i nogi. Wiadomo, każda łazienka jest inna, każdy odpływ, każda kanalizacja może inaczej Wam wychodzić. Było takich kil-, kilka filmów na moim kanale, jeżeli chodzi o te odpływy, podłączanie y, i montaż odpływów liniowych, tak samo jak zalewanie spadk, zalewanie betonem, robienie spadków i tak dalej. Ja sobie docinam te największe płytki i rozbierze je sobie na gotowo, powkładam krzyżyki, żeby sprawdzić, czy gdzieś mi wymiar nie uciekł. Wtedy sobie markerem rozrysuję każdą linię cięcia, przejdę do cięcia, później oczywiście efekt finalny, efekt finalny też Wam pokażę. Jeżeli chodzi o montaż odpływu liniowego, o spadkach i tak dalej, to może nie będę tutaj zbytnio się rozpowiadał. Są takie filmy na moim kanale, jeżeli ktoś jest zainteresowany i ciekawy, jak zamontowałem ten odpływ, jak zrobiłem odpowiedni spadek, to zapraszam do poprzednich filmów, tam wszystkiego się dowiecie. Wiadomo, że nie chciałem robić filmu od A do Z, czyli od montażu, odpływu, zalaniem i płytki i tak dalej, bo ten film był naprawdę, podejrzewam, że z godziny by trwał. Wolę to po prostu rozbić na, rozbić na kilka krótszych filmów. Jeżeli chodzi o podłogę, tak jak widzicie, większość łazienki mam położone, tylko została mi ta strefa prysznicowa. Ogólnie plan miałem taki, żeby te przejścia, fugi zgrywały mi się wszystkie z każdej ściany, czyli od tej ściany patrząc, żeby była płytka z cała sześćdziesiąt leciała aż, aż na tą stronę, żeby tutaj tak samo wszystkie fugi się zgrywały, a no niestety. Ale ten rodzaj płytek, jak ja to mówię, ta imitacja rdzy, niby też sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, ale między płytkami tymi i podłogowymi jest, jeżeli chodzi o szerokość, około czterech i do pięciu milimetrów różnicy, więc na fugach by mi się to nie zgrało. Jeżeli bym po prostu sobie chciał na równo zrobić, to i tak przesunięcie trzy cztery milimetry mi wychodziło, na pewno było to kiepsko wyglądało, dlatego po prostu trzeba było zobaczyć, zastosować to inaczej. Wiadomo, że jeżeli chodzi tutaj o tą część, tutaj będzie kabina sto dwadzieścia na osiemdziesiąt, to te fugi, te łączenie tutaj, to wszystko będzie zakryte przez profile, w sumie tych łączeń tak, tak jakoś dużo nie będzie. No niestety nie wszystko się da zrobić tak, jakby człowiek chciał. Jeżeli macie, gdyby były wszystkie te płytki, na przykład jak ten, jak ten gres, no to by nie było problemu, że pojechał po prostu po całości, bo, bo na pewno by to lepiej wyglądało, no ale niestety te płytki mają większe, są szersze o cztery pięć milimetrów. No i co, nic z tym nie zrobimy, dlatego trzeba będzie, będę zast-, muszę zastosować inne przejście. Myślę, że aż tra-, tragedii z tym nie będzie. Jeżeli chodzi o narożniki, to też są wykonane, ale o tym, o tym osobnym też był film, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do poprzednich filmów, tam się wszystkiego dowiecie, jak docinałem, kosowałem, szlifowałem, montowałem i tak dalej. Dobra, nie będę jakoś może teraz przedłużał. Biorę się za docięcie tych do największych elementów z, tych, z tego gresu. Będę sobie rozrysował markerami i wtedy biorę się za cięcie, yy, szlifowanie, wiadomo, bo tutaj nie, nie będą, nie, tutaj nie będą oryginalne łączenia. Będzie trzeba też padem polewskim zeszlifować, żeby to, y, przyzwoicie wyglądało.
A więc tak, wszystkie linie, linie cięcia mam zaznaczone na niebiesko, sobie odmierzyłem dwa razy, sprawdziłem, czy wszystko jest ok. Tu wiadomo, tam gdzie macie, gdzie widzicie X, to czyli wszystko jest do wycięcia, bo tu będzie odpływ liniowy, spadki pójdą z tej strony w dół, tak samo tutaj po bokach, czyli standardowy, standardowy układ. Wiadomo, że odpływy liniowe są różne, niektórzy montują sobie z lewej, z prawej na środku, ale taka, taka wersja optymalna mi się wydaje, że jest, czyli tam kilka centymetrów odsunięcie od ściany. Zresztą później zobaczycie efekt finalny, ja chyba sobie to puszczę na maszynie wodnej, bo ogólnie cię ostatnio na sucho mam dobrą tarczę, ale mimo to te, te cięcia nie są jakoś idealne, a to wiadomo, będzie wszystko widoczne. Chociaż nawet jeżeli utnę to na wodnej, to i to wiadomo, że te nieoryginalne łączenia wszystkie będzie trzeba patem polerskim zeszlifować, żeby to wszystko przyzwoicie wyglądało. No niestety z takim odpływem jest trochę zabawy, jeżeli ktoś robił sam lub widział u kogoś, to wie, ile czasu na to potrzeba, a nie, nie zawsze można tą maszynę też wodą rozstawić, bo po prostu nie ma czasami gdzie, jak, jak wiecie. I teraz robię w bloku na trzecim piętrze. Tą maszynę chyba sobie wodną wystawię na te kilka cięć na, na balkon ewentualnie, bo tam zawsze trochę wody z niej chlapie, nie wiem, muszę coś wymyślić, kurde, bo nie chcę tego na sucho robić, bo to trochę za bardzo mi powyrywa, za dużo szlifowania by było. A nie chciałbym, żeby te fugi mi się rozeszły, coś, coś wykombinuję. Podocinam to wszystko, później wam pokażę, jak to wygląda i może wam wrzucę później w timelapsach, jak już przyklejam wszystkie, wszystkie ucięte elementy na gotowo. A więc tak, wszystkie cięcia mam y, zrobione na gotowo. Jedyne, co jeszcze muszę zrobić, zanim przystąpię do przyklejenia y, wszystkich elementów, orygina-, nieoryginalne cięcia muszę sobie przeszlifować, bo, bo wiadomo, że to są ostre krawędzie. Ale ogólnie wyszło spoko. Y, będę oczywiście tutaj musiał, musiał manipulować sobie na krzyżykach, żeby to wszystko się pozgrywało. Cięcia mi się wy-, myślę, że żadnego błędu nie popełniłem, wszystko powinno się zgrywać, ewentualnie będzie można coś, będzie trzeba coś ewentualnie trochę bardziej przeszlifować. Yy, za chwilę urabiam klej, zrobię sobie przerwę na, na drugie śniadanie. Klej mi zaciągnie, prze-, prze-, przemieszam go drugi raz i zaczynam układać. Wtedy pokażę wam później oczywiście efekt finalny, jak to będzie wszystko wyglądało.
A więc tak, wszystko już wykonane, cały, cały spadek w strefie prysznicowej, odpływ czarny, tak jak widzicie, wcześniej tego nie było widać, bo była taśma przyklejona, zabezpieczyłem, żeby po prostu jakieś tam y, jakieś brudy by się nie dostały do odpływu i tak będę musiał tą część przemyć i znowu ponownie zakleić. Chciałem, musiałem zdjąć tą taśmę, po prostu taśma mi wychodziła za krawędź odpływu i musiałem sobie po prostu zostawić miejsce na silikon, tak widzicie, od, od systemu poziomujących sobie powkładałem tam, bo krzyżyki by zbyt dużo miejsca zajęły. Tutaj będzie silikon oczywiście, w całej strefie prysznicowej oczywiście mówiąc też o narożnikach wewnętrznych będę musiał po prostu kupić silikony i fugi, bo będą dwa rodzaje, dwa kolory. Wiadomo, że tutaj będzie coś, ma być kolor pod, pod tą imitację tej, tej rdzy, tego gresu, a, a inny na podłogę i w wszystkich narożnikach. Dlatego, że muszę po prostu, wezmę sobie, myślę, po takiej małej ścince do sklepu, pojadę sobie coś pod kolor podbiorę, pod kolor sobie dobiorę. I tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak to wszystko powstawało, czyli zalanie betonem, montaż odpływu, to wszystko pokazywałem w poprzednich filmach, dlatego jeżeli ktoś jest zainteresowany lub chce się sam podjąć tego tematu, to zapraszam do oglądania. Najważniejsza sprawa oczywiście spadek. O spadku też jest film, wszystko pokazywałem, co dokładnie, jak zwrócić uwagę, żeby idealny spadek uzyskać. Wiadomo, że ten spadek nie może być zbyt mały ani za duży, bo jak będzie zbyt duży, zrobicie, to te płytki będą wam się tak wpadały aż do środka i na pewno będzie to kiepsko wyglądało. Także co, myślę, że na dzisiaj to będzie to wszystko. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.